Ciężko o coś bardziej pospolitego niż sprzęt A G D, jakim jest odkurzacz elektryczny, który znajduje się praktycznie w każdym domu na świecie. Obecnie wybór odkurzaczy jest ogromny, od zwykłych na kablu, po pionowe bezprzewodowe, a nawet roboty sprzątające. Ale skąd w ogóle wziął się pomysł na to urządzenie i jak powstał pierwszy odkurzacz, który w niezmienionej koncepcji jest z nami do dzisiaj? Historia rozpoczyna się od brytyjskiego początkującego wynalazcy o imieniu Hubert Cecil Booth, który z zawodu był inżynierem i zajmował się między innymi projektowaniem diabelskich młynów do parków rozrywki w różnych miastach w Europie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku nasz bohater udał się do Empire Music Hall w Londynie na pokaz urządzenia do usuwania kurzu przywiezionego z Ameryki. Maszyna składała się z metalowego pudła i pojemnika na sprężone powietrze. Odkurzacz wydmuchiwał strumień powietrza, wzbijając wszelki kurz i pył, który tylko częściowo lądował w metalowym pojemniku. Tak naprawdę większość brudu opadała ponownie na dopiero co sprzątniętą powierzchnię. Booth, zawiedziony skutecznością działania urządzenia, pomyślał, że byłoby znacznie lepiej, gdyby odwrócić zasadę działania. Zamiast rozdmuchiwać kurz, zasysać go do pojemnika. Nasz bohater rozpoczął eksperymenty. Jeden z nich przeprowadził w restauracji. Próbował własnymi ustami wyssać kurz z kanapy, co doprowadziło prawie do zakrztuszenia się. Ale zrozumiał, że potrzebny jest przede wszystkim do tego odpowiedni materiał, filtr, który będzie przepuszczał powietrze, zatrzymując przy tym zanieczyszczenia. Po dalszych eksperymentach znalazł odpowiedni materiał, jakim była tkanina z gęsto tkanej bawełnianej chusty. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku opatentował swój pomysł. Po pięciu latach, w tysiąc dziewięćset szóstym roku, skonstruował pierwszy model odkurzacza. Było to dosyć spore urządzenie, wielkością przypominało bardziej lodówkę i było bardzo głośne. Tak głośne, że płoszyło konie w okolicy. Urządzenie wytwarzało siłę ssącą przy pomocy silnika spalinowego, a całość była umieszczona na ramie wozu konnego. Do jej obsługi były potrzebne co najmniej dwie osoby. Jedna obsługiwała wózek, a druga długi i elastyczny wąż. Tym samym produkt był skierowany do zamożniejszej klasy społecznej, która mogła pozwolić sobie na służbę. Niemniej nie przeszkadzało to urządzeniu wykonywać swoje zadanie doskonale. Dzięki tej maszynie usunięto tony brudu, kurzu i pyłu w przeróżnych miejscach użytku publicznego. Poprawiono znacznie poziom higieny ówczesnego Londynu. Ciekawostką jest, że jednym z pierwszych zleceń, jakie otrzymała firma Bootha, było wyczyszczenie dywanu z okazji koronacji Edwarda siódmego w opactwie westminsterskim. Dalsza historia odkurzacza rozwijała się w U S A. Wynalazek Bootha dotarł za ocean na początku dwudziestego wieku, ale nadal był ogromnych wielkości i dostępny głównie dla zamożnych ludzi. Za pomysłem jego ulepszenia stał James Murray Spangler. Chciał czegoś znacznie mniejszego i poręczniejszego. Zwłaszcza zależało mu na tym, ponieważ miał koszmarną alergię na kurz i cierpiał na astmę. Dodatkowo jego praca nie ułatwiała mu tego zadania. Pracował jako sprzątacz domu towarowego w Canton w stanie Ohio. Do jego obowiązków należało między innymi sprzątanie wykładziny na każdym piętrze sklepu.
Mechaniczne szczotki wzbijały tylko pył i kurz, powodując warunki pracy nieznośnymi. Skonstruował znacznie mniejszy odkurzacz elektryczny ze skrzynki po mydle, silnika elektrycznego z jakiegoś starego wentylatora i poszewki na poduszkę. Jego waga wynosiła lekko ponad sto kilogramów, natomiast alergia nie dawała się już więcej we znaki. Urządzenie okazało się bardzo skuteczne i Spangler opatentował swój pomysł w tysiąc dziewięćset ósmym roku i za pożyczone pieniądze otworzył firmę Electric Suction Sweeper Company. Pieniędzy ciągle brakowało i potrzebował sporo nowego dopływu kapitału. Na jego drodze stanęła szczęśliwie pani Susan Hoover, prywatnie jego kuzynka oraz małżonka zamożnego właściciela fabryki o imieniu William Hoover. Była bardzo zachwycona produktem Spanglera, tak samo jak jej mąż, który postanowił odkupić prawa do produkcji odkurzacza. Hoover rozpowszechnił ten produkt na wielką skalę. Stworzył sieć dystrybucji na całe Stany Zjednoczone noszących nazwę Hoover. Jednocześnie Spangler otrzymał posadę dyrektora produkcji w jego biznesie. Miarą sukcesu Hoovera jest fakt, że słowo Hoover stało się czasownikiem oznaczającym odkurzać. W porównaniu do urządzenia Buffa, które było wielkości lodówki, Hoover sprzedawał odkurzacze elektryczne wielkości kija, co było znaczącą zmianą. Od tej chwili mogła go obsługiwać bez problemu jedna osoba. Rozpowszechnienie się odkurzaczy doprowadziło tym samym do schyłku tradycji, jaką było trzepanie dywanów. Dzięki za obejrzenie kolejnego filmiku na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, proszę o kciuk w górę, komentarz oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A w następnym odcinku będzie mowa o... Jeżeli zgadniesz dobrze, polajkuję Twój komentarz. Powodzenia! Po więcej ciekawostek zapraszam Was na mojego Instagrama, Facebooka, TikToka. Tam możecie znaleźć trochę inny content, który powinien Wam się również spodobać i przypaść do gustu. Zapraszam i do zobaczenia.